Halo, halo, siemaneczko, z tej strony ja w dzisiejszym fascynującym materiale wraz z Młynarzem pokażemy wam 5 najlepszych koktajli Mołotowa na Sandstone. A jeśli chcecie zobaczyć kolejne 5 niesamowitych koktajli Mołotowa na Sandstone, to zostawcie tutaj skromne 500 łapeczek w górę, no i wtedy pojawi się kolejny materiał z tej serii, a ja teraz nie przedłużając zapraszam was do tego materiału.
Pierwszym mołotowem, moi drodzy, będzie mołotow na bombsite, a wraz z młynarzem będziemy rzucać młyniarz na jaką pozycję tak naprawdę będzie ten mołotow, powiedz nam.
Pierwszy będziemy rzucać na longa tego Mołotowa, który jest zawsze potrzebny, bo wiemy, że najczęściej tutaj się ludzie ustawiają, więc no, będziemy, albo nawet jeśli zobaczymy na radarze, czy nawet usłyszymy, że tutaj ktoś jest, no to mamy pewnego Polaka, który nam zada duże obrażenia przeciwnikowi.
Bo często tak jest, moi drodzy, że po prostu nawet jak rzuca się jakiegoś tam granata, to on nie zawsze, moi drodzy, działa, a ten palak, który został dodany ostatnio, naprawdę fajnie sobie radzi w sytuacjach, gdy na przykład gościu siedzi właśnie na tej pozycji, jak przed chwilą powiedział młyniarz. Tutaj oczywiście do longa, do prawej, bo jeśli na przykład jest do lewej, to zawsze możemy go odciąć jakimś tam nade'em, czy tam może nawet i, moi kochani, nawet smoke'iem, ale do lewej strony takiej opcji zazwyczaj nie ma, więc sąsiad ustaw się tutaj właśnie na tym longu, a ja wam, moi drodzy, pokażę, jak to wszystko wygląda. Dobra, więc sobie idziemy w aparty, na spokojnie, bierzemy palaka do swojej ręki. Ogólnie bardzo fajne jest to, że go rzucać z apartów, czyli z teoretycznie bezpiecznej pozycji, ale zawsze trzeba uważać na to, że na przykład tam mogą być wychyleni ludzie, że tam mogą się zboostować. Fajnie, gdyby jakiś drugi kolega was tutaj coverował, tak by sprawdzał sobie na spokojnie, a wy wtedy na wielkim luzie byście rzucali sobie mołotowa. Jak to zrobić? Podchodzicie, moi drodzy, gdzieś tutaj w okolicy, to oczywiście musicie sobie sami wyczuć. No i ogólnie, moi kochani, celujecie gdzieś w okolice tego tutaj pięknego czegoś. No i, moi drodzy, wpada nam idealnie. No stary, chyba gorąca atmosferka po tym, a nie?
Grzeje. Grzeje mocno. <laughs>
Jak to chyba ogrzewanie podłogowe jakieś masz zamontowane.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No, kafelki już się tutaj czerwone robią.
Teraz, moi drodzy, powiem wam, że jeszcze oprócz tego tutaj pięknego mołotowa na longa, który był bardzo pożyteczny i przydatny dla was, ponieważ taki mołotow możecie sobie go rzucić na przykład na trybie sojuszniczym, bądź też na trybie zwykłego rankedzika. A co nas jeszcze czeka w tym materiale? Moi drodzy, na pewno tutaj oto piękny mołotow na kurnik, piękny mołotow na bombsite B, na pozycję pod podestem, a także na ninja. Więc zaczynamy teraz drugi mołotow, czyli oczywiście będzie on, sąsiad, na jaką pozycję byku?
Na naszą ulubioną, a szczególnie chyba twoją, na kurniczek.
Dokładnie. Moi drodzy, ostatnio jak pewnie widzieliście od już, no nie ostatnio, ale od dłuższego czasu, ja wraz z sąsiadem tutaj właśnie na pozycji tego kurnika często się ustawiamy, często gdzieś chowamy głowę w piasek i czekamy, aż tutaj ktoś zacznie plantować. I co wtedy, sąsiad, robimy?
No i wtedy czekamy, czekamy, aż zaczną i się strzelamy.
Z nimi zazwyczaj. <laughs> Dokładnie, tylko na heady.
Wychodzimy wtedy na heady, nie? Dokładnie. Moi drodzy, a jak tego palaka rzucić właśnie na okolice tego pięknego kurnika? Sąsiad, weź się tam ustaw na tym oto i pięknym kurniku, a ja wam, moi drodzy, pokażę, jak to zrobić.
Dobra.
Ogólnie cały odcinek, jeśli tego jeszcze nie mówiłem, to cały odcinek, moi drodzy, jest dla graczy słabszych lub graczy początkujących, którzy dopiero zaczynają z grą, bądź też, moi drodzy, zbyt dobrze nie grają, a chcieliby się nauczyć. Jeśli, moi drodzy, chcecie się nauczyć więcej takich rzeczy, bądź też lepiej kontrolować full auto, bądź nauczyć się grać lepiej ze snajperki, zobaczcie na inne filmy na kanale, ponieważ takie są też i właśnie tutaj. A my, moi drodzy, ustawiamy się do tego koktajlu Mołotowa. Jak to robimy? Ustawiamy się w tym oto, moi drodzy, rogu. Celujemy, moi drodzy, o tutaj prosto, rzucamy po prostu zwykłego palaczka i on idealnie nam tutaj wpada na właśnie kurnik. No sąsiad normalnie, ogrzewanie podłogowe nawet ma zamontowane na deskach,
Nie no, to niemożliwe.
więc to jest wariat takich mało.
Kurczaki z rożna, dzięki temu Polakowi.
<laughs> Tylko u sąsiada, stary. Masz coś na sprzedaż?
Wszystkie zmienione. No właśnie, wszystkie się spłonęły. <laughs> Mogę zwęglone sprzedać takie trochę fit, mało kalorii.
<laughs> Poka ten towar, poka ten towar. Masz go już na stanie?
Proszę.
O stary, jak to chyba...
<laughs>
O, ale kepsik.
Jeszcze podgrzane. Jeszcze podgrzane.
Nice.
Sąsiad będzie tutaj, moi drodzy, nam rzucał Mołotowa. Sąsiad, jesteś w tych apartach tam?
Jestem.
Elegancko, elegancko.
Przygotowany.
Teraz ja będę miał ogrzewanie podłogowe, moi drodzy. Sąsiad, dawaj tego Mołotowa na tego gadka na kurniku. Moi drodzy, pewnie nie raz jeszcze zobaczycie te Mołotowy, które będziemy wykorzystywać na właśnie takim oto i pięknym jakimś meczu duo, jakimś meczu sojuszników. A jeśli chcielibyście więcej takich granatów i na przykład kolejne top 5 jakichś koktajli Mołotowa, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę, ponieważ jak wcześniej mówiłem, 500 łapek w górę, a my wraz z sąsiadem na pewno postaramy się nagrać dla was takie piękne mołotowy. A my teraz przechodzimy na drugą część mapy. A my jesteśmy już na bombsite B i tutaj, moi drodzy, pokażemy wam dwa palaki, ale pierwszy z nich to oczywiście będzie bardzo istotny palak na pozycję pod podestem. Podest znajduje się na górze, pod podestem znajduje się na dole. A dlaczego bardzo ważna?
Ponieważ tutaj pozycja jest taka, że często tutaj właśnie Cetek siedzi i kampi na nas jak Bambi. Patrzy tylko, żeby tutaj cyk fraga, cyk fraga wziął. A my właśnie takim mołotowem możemy go zaskoczyć i żeby miał przesrane. Jak po sprawdzianie.
Jak stary przychodzi z mlekiem po wywiadówce, wtedy jest najgorzej.
To jest równowartość tego mołotowa.
Dlatego, moi drodzy, my chcemy wam go teraz pokazać, jak go rzucić, dlaczego go rzucić i czy opłaca się go rzucać. A na pewno powiecie, że tak, ponieważ wtedy, gdy go rzucacie, to dzieją się niesamowite rzeczy, a my już wam pokazujemy co i jak. Moi kochani, ustawiacie się oczywiście na tej pozycji, która się nazywa piach. Tutaj oczywiście jest rampa, więc lepiej, żebyście zapamiętali i dobrze się komunikowali w gierce, ponieważ komunikacja to podstawa, a szczególnie gdy gracie oczywiście z drużyną. Ustawiacie się, moi kochani, na piachu, bierzecie mołotowa w swoje ręki.
O, proszę.
No i tutaj, moi drodzy, ten oto i piękny mołotow wpada nam idealnie, a oprócz tego, że łatwo się rzuca tego mołotowa, to jeszcze jakie są zalety, młyniarz? Jak tutaj stajesz się widziałeś, no to jakie zalety widzisz dla terrorystów?
No widzę takie zalety, że jak tutaj jest ten palak, to właśnie widać tutaj po wypaleniu na ziemi, jak bardzo objętościowy on jest. Dlatego rzucamy takiego jednego, on tutaj traci mocno HP, a kolega tutaj z rampy jest zabezpieczony już z kałaszkiem albo z jakimś skopem i pilnuje i tutaj dokończa dzieło i mamy przewagę.
No właśnie, dlatego ten mołotow jest bardzo, bardzo pożyteczny. Sąsiad, tak patrzę na ciebie, to coś ci mało HP zostało chyba.
Właśnie smutny jestem, tak, ten palak mi tyle HP zabrał, ale widzowie, jest misja dla was. Jeśli chcecie, żebym przeżył, to musicie zostawić dużo łapek w górę, bo każda jedna łapka w górę to 1 HP dla mnie. Dlatego pomóżcie mi, proszę.
Widzowie moi kochani, to pomóżcie sąsiadowi, bo nie będę już miał z kim winów nagrywać. A dla was, moi drodzy, odcinków będzie jeszcze mniej, bo jak wiecie, duo z sąsiadem to najlepsze duo.
SO2.
Ninja!
Ninja to najbardziej grana przez CT-ków miejscówka w grze Standoff 2. Zazwyczaj wiemy, że przeciwnicy ustawiają się dokładnie tutaj, przy tym kącie 90 stopni. Dlatego warto znać takiego palaka, który wypędzi ich stąd i będziemy mieć przez to obitego przeciwnika, a tym bardziej, jeśli kolega nam pomoże z nade'em czy tam kolejnym mołotowem.
Więc jak tutaj sąsiad powiedział, bardzo ważna pozycja po stronie CT i na pewno wiele szkód wam może narobić, gdy na przykład plantujecie, gdy na przykład sobie stoicie, gdy nawet, moi drodzy, wracacie z mlekiem, ze starym, z rampy, idziecie sobie na CT z tym mlekiem, to ten CT was i tak może dopaść. Więc moi drodzy, jak rzucamy? Podchodzimy sobie na piach, tą oto pozycję tak jak wcześniej, tylko że tutaj ustawiamy się w tym oto miejscu, celujemy w to oto, moi drodzy, kochany coś, dorzucacie tego palaka, no i moi drodzy, on świetnie ląduje nam na młyniarza, a młyniarz ze swoim...
Dlaczego?
Ja jestem sobie teraz, moi drodzy, takim zwykłym cetek i rzucasz, moi drogi, świetnego palaka na ninja, no i widzicie, moi drodzy,
Jak duże pole rażenia. O.
więc ten koktajl Mołotowa naprawdę się mocno nadaje, ponieważ na przykład ja dorzucę sobie tutaj takiego koktajla Mołotowa, a na przykład sąsiad dorzuci tutaj, no to moi drodzy, zobaczcie, żeby uciec z tej pozycji, to musi przejść normalnie wszystko, a HP leci, leci, leci i końca nie ma, więc taki oto i zawodnik na pewno, moi drodzy, zostanie wyeliminowany, a my lecimy teraz do najciekawszego koktajlu Mołotowa, jak kiedykolwiek zobaczyliście w standoffie i zobaczycie pewnie w standoffie, ponieważ ten koktajl Mołotowa nie tylko na matchmakera, ale także na tryb sojuszniczy z jakimś kolegą, z jakąś koleżanką, więc my lecimy, a ty, sąsiad, opowiadaj, co tu tak naprawdę w trawie piszczy.
Oj, tak, tak. Takiego palaka mocnego będziemy rzucać bezpiecznie z apartów naszych, tutaj w kuchni. Bardzo łatwy, wystarczy się dobrze ustawić i przycelować. Mamy pewnego, łatwego palaka. Tutaj się blokujemy. Właśnie. Tutaj celujemy i proszę bardzo.
I mamy takiego właśnie palaczka. Zaraz zobaczycie dokładnie, jak to przymierzyć. No i bardzo łatwo zabić naszego przeciwnika lub zadać mu obrażenia, ponieważ aż dotąd tutaj pali się palak i szybko HP zabiera, więc nie ma szansy, żeby przeżył.
A my teraz lecimy, żeby wam pokazać, jak tak naprawdę go rzucić. Bardzo uszczegółowiony, dlaczego, co i jak. Moi drodzy, wchodzimy tak jak tutaj sąsiad przed chwilą mówił, pomiędzy tego kwiatka, a tutaj tą szafeczkę. Celujecie, moi drodzy, tutaj w to, to można powiedzieć tego sęka, czy tam może trochę w lewo. Celujecie, rzucacie, no i tak naprawdę nic więcej wam nie pozostaje, jak tylko patrzeć, jak on tutaj tam pięknie wpada, a sąsiad normalnie się, jego ogrzewanie podłogowe na pewno nie zawodzi, sąsiad uśmiechnięty, no i też mało ma HP, więc pamiętajcie, żeby zostawić 1 HP dla sąsiada, wiecie co robić, a teraz sąsiad pokaż, jak tego palaka rzucić, jak widzowie mogą go fajnie wykorzystać.
Siedzi.
Tak, jestem gotowy, dawaj sąsiad, lecimy, lecimy.
Leci.
O, ale stary, on jest mocny, stary. No ja nawet nie mam czasu zareagować, już wszystko tutaj HP mi leci, ja nie mam szansy, żeby w ogóle wyjść, jak ja bym...
Aż jak daleko, nie? Tutaj w ogóle wybiega.
No w ogóle on mega daleko sięga i tak jakby tutaj na przykład minus 30, minus 30, no i tutaj minus 20, no i moi drodzy 20 HP zostaje takiemu typowi, albo dorzucacie najda, albo na przykład, nie wiem, wyskakujecie na niego jak Tarzan z dżungli, obijacie go ulepszonym makiem 10, którego wczoraj mówiłem w materiale. Jeśli nie widzieliście jeszcze, moi kochani, materiału z wczorajszego dnia, ponieważ we wczorajszym dniu mówiłem, jak tak naprawdę bronie zostały ulepszone, bądź też, moi drodzy, osłabione, no to po prostu zajrzyjcie do tego filmu. A jeśli wam ten materiał się spodobał, to możecie zostawić pozytywną łapeczkę w górę i oczywiście udostępnić swoim kolegom, którzy mogą takich koktajli Mołotowa nie znać, a my wam w tym momencie dziękujemy za to, że byliście, oglądaliście, no i trzymajcie się.
Elo.